W tym nagraniu porozmawiamy o jednym z typów rozprawki, mianowicie o rozprawce z tezą, czyli o takiej rozprawce, którą najczęściej piszecie w szkole. Przywołamy sobie informacje teoretyczne, które powinniście zgromadzić, zanim zaczniecie pisze, pisać Wasze pierwsze rozprawki. Na początek, czym właściwie jest rozprawka z tezą? Jest to rozprawka, we wstępie której formułujemy zdecydowane stanowisko, czyli właśnie naszą tezę, a następnie tę tezę udowadniamy odpowiednimi argumentami oraz przykładami. Teza musi być zawsze zgodna z tematem, czyli z poleceniem. Jeśli w poleceniu pojawiają się słowa typu udowodnij, wykaż prawdziwość czy też potwierdź, musimy potwierdzić dane w poleceniu twierdzenie. To znaczy czasem może być tak, że nie zgadzacie się z tezą zawartą w poleceniu, ale i tak musicie ją udowodnić. Na przykład udowodnij, że warto podróżować. Takie jest polecenie, więc nawet jeśli uważacie, że nie warto podróżować, to i tak musicie napisać pracę, w której wykażecie, że jednak warto. Przykłady takich poleceń to udowodnij właśnie, że warto podróżować, czy też wykaż prawdziwość twierdzenia, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. A zatem zawsze dokładnie czytajcie polecenie. Kolejne argumenty i przykłady muszą wiązać się z tezą oraz prowadzić do końcowych wniosków, w których teza zostanie ostatecznie potwierdzona. To znaczy cała nasza praca ma doprowadzić do tego, że będziemy mogli stwierdzić, że istotnie teza, od której wyszliśmy, była prawdziwa. Zastanówmy się teraz nad tym, jak powinna zostać skonstruowana nasza rozprawka, z jakich elementów się składa. A zatem prześledźmy sobie taki ogólny schemat rozprawki. Na początku mamy wstęp. We wstępie zawiązujemy pracę, określamy problem i zawieramy takie ogólne rozważania o naszym temacie. Czyli na przykład jeśli mamy temat o podróżowaniu, to zawieramy tutaj takie nasze ogólne refleksje na temat podróżowania. Następnie możemy nieco zawęzić temat do tego, o czym będziemy później pisać, czyli jakoś zacząć kierunkować naszą pracę. Możemy również ewentualnie przywołać różne opinie na dany temat, chociaż w rozprawce z tezą właściwie nie musimy tego robić, raczej robimy to w rozprawce z hipotezą. No i ostatecznie oczywiście musimy sformułować tezę, ponieważ osoba, która będzie czytała naszą pracę, musi wiedzieć, jakie my właściwie zajmujemy stanowisko i do czego będziemy dążyć.
Następny akapit to pierwszy argument oraz pierwszy przykład, który ten argument ilustruje. Tutaj oczywiście pamiętamy o tym, że musimy potwierdzić naszą tezę, a zatem formułujemy takie argumenty, które będą tę tezę potwierdzały. Następny akapit to drugi argument wraz z przykładem. No i na koniec mamy zakończenie. W zakończeniu powinniśmy podsumować całą naszą pracę i wysnuć takie wnioski końcowe. Ostatecznie musimy w naszym zakończeniu potwierdzić tezę, udowodnić, że istotnie była ona prawdziwa. Jeśli chodzi o liczbę argumentów i przykładów, to podałam tutaj dwa, ale nie oznacza to, że nie możecie podać ich więcej. Dwa to takie minimum, ale jeśli chcecie podać na przykład trzy argumenty, to oczywiście możecie to zrobić. Ważne, aby prowadziły Was one do udowodnienia Waszej tezy i do właśnie takich wniosków końcowych. Spójrzmy jeszcze na taki schemat podsumowujący to, co ustaliliśmy. We wstępie musimy sformułować tezę, w rozwinięciu musimy przedstawić argumenty oraz przykłady. Pamiętajcie, każdy argument wraz z przykładem to oddzielny akapit, a zatem w rozwinięciu mamy więcej niż jeden akapit. No i w zakończeniu musimy potwierdzić tezę. To są takie ogólne założenia rozprawki z tezą. A zatem widzicie, że mamy tutaj schemat, dużo się mówi o tych schematach rozprawek, ale jest to schemat bardzo ogólny, do pewnego stopnia możecie go przełamywać, ale ważne jest to, abyście wyszli od tezy, następnie tę tezę udowodniali i na końcu ostatecznie ją potwierdzili, udowodnili, że na samym początku pracy mieliście rację. Wiemy już, z jakich elementów składa się rozprawka z tezą. Zastanówmy się więc teraz, jak dokładnie skonstruować kolejne fragmenty takiej wypowiedzi. Na początek oczywiście wstęp. Mamy rozprawkę, której tematem jest udowodnij, że warto mieć przyjaciela. Widzimy zatem, że musimy tak poprowadzić naszą pracę, aby dojść do twierdzenia, że istotnie warto mieć przyjaciela. Co powinniśmy zrobić na początku? Na początku powinniśmy po prostu ogólnie omówić problem, zawrzeć takie ogólne rozważania o temacie, w tym wypadku o przyjacielu. A zatem formułujemy ogólną myśl na temat kluczowego problemu. Możemy się odnieść do życia codziennego, otaczającego nas świata. Po prostu musimy tak zagaić temat, tak jakbyśmy rozpoczynali rozmowę od takich ogólnych twierdzeń. No i jak to może wyglądać? Przyjaźń jest obok miłości najpiękniejszą relacją, jaka może połączyć ludzi. Jeśli jest prawdziwa, opiera się ona na wzajemnym zaufaniu oraz zrozumieniu, pozwala nam czuć się bezpiecznie. A zatem widzimy, nie ma tutaj jeszcze żadnych lektur, nie ma żadnych konkretów, jest po prostu ogólne rozważanie na temat przyjaźni jako takiej.
Co powinniśmy zrobić następnie? Powinniśmy zawęzić problem i odwołać się do tematu. To znaczy przechodzimy od takich bardzo ogólnych rozważań do twierdzenia, które jest zawarte w poleceniu, czyli już powoli zmierzamy do naszej tezy. Na przykład wielu z nas dąży do znalezienia prawdziwego przyjaciela, bez którego życie zdaje się puste i smutne. A zatem już powoli kierunkujemy naszą pracę, już powoli sygnalizujemy, jaka będzie nasza teza. No i ostatecznie właśnie tę tezę formułujemy. Ta teza oczywiście musi być zgodna z poleceniem. No i na przykład istnieje wiele argumentów za tym, że warto mieć przyjaciela, albo po prostu jakieś zdanie, w którym stwierdzimy, warto mieć przyjaciela i będziemy to następnie udowadniali w naszej pracy. Przechodzimy do rozwinięcia, czyli takiej zasadniczej części naszej rozprawki, która wymaga często pewnego rozplanowania, abyśmy wiedzieli, jakie właściwie mamy argumenty, do czego zmierzamy i abyśmy mogli stwierdzić, czy istotnie nasze argumenty i przykłady doprowadzą nas do potwierdzenia naszej tezy. Co powinniśmy zrobić w rozwinięciu? Na początek przedstawiamy pierwszy argument. Formułujemy ten pierwszy argument, który ma oczywiście potwierdzać naszą tezę. Nie zawiera on jeszcze żadnych odwołań do konkretnych sytuacji czy do lektur, jest takim ogólnym twierdzeniem. No i na przykład może on brzmieć następująco. Przyjaciel jest osobą, która zawsze wesprze nas w trudnych momentach i posłuży dobrą radą. A zatem teza: warto mieć przyjaciela. Argument jest to tak jakby odpowiedź na pytanie, dlaczego warto mieć przyjaciela. No i tutaj stwierdzamy, że dlatego, że nas wesprze, wesprze w trudnych momentach. Następnie przechodzimy do przedstawienia przykładu, który ilustruje nasz argument. A zatem odwołujemy się już teraz do jakichś konkretów. Najczęściej jest to lektura obowiązkowa, ale jeśli nie jest to określone w poleceniu, możemy odwołać się również do życia codziennego czy innych form sztuki. Zadaniem przykładu jest ukazanie prawdziwości naszego argumentu w praktyce. Pokazanie, że to, o czym powiedzieliśmy w argumencie, nie jest tylko jakąś piękną teorią, ale faktycznie ma zastosowanie w prawdziwym życiu. No i na przykład tytułowy bohater Małego Księcia odnalazł przyjaciela na ziemi. Lis wyjaśnił mu, na czym polegają przyjaźń i miłość, pomógł mu zrozumieć, że kocha różę i powinien o nią walczyć. A zatem istotnie udowodniliśmy, że przyjaciel wspiera w trudnych momentach i służy dobrą radą, no i przedstawiliśmy przykład na potwierdzenie naszego argumentu.
I trzecia rzecz, którą warto zrobić, to takie podsumowanie oczywiście naszego argumentu, a następnie przejście do kolejnego i pamiętajcie, to już robimy w kolejnych akapitach. W kolejnych akapitach właściwie powtarzamy te kroki jeden i dwa, przedstawiamy kolejny argument i następnie kolejny przykład. Warto tutaj czasem zawrzeć takie wnioski cząstkowe, to znaczy każdy argument i przykład jakoś dosłownie jednym zdaniem podsumować, wówczas łatwiej Wam będzie napisać zakończenie. O czym musimy pamiętać w zakończeniu? W zakończeniu oczywiście formułujemy wnioski końcowe, czyli podsumowujemy wszystkie argumenty i przykłady, przypominamy tezę i wyciągamy ostateczne wnioski. Musimy stwierdzić, do czego właściwie doszliśmy, musimy podsumować wszystko, co napisaliśmy, no i właśnie potwierdzić naszą tezę, udowodnić ostatecznie, że była ona prawdziwa. W zakończeniu przywołujemy ogólne myśli wynikające z argumentów, ale nie opisujemy ich ponownie ze szczegółami, to nie miałoby sensu, wtedy byśmy właściwie dwa razy napisali to samo. A zatem pamiętajcie, w zakończeniu ważna jest umiejętność takiego syntetyzowania myśli, wyciągania z nich tego, co było w nich najważniejsze i kluczowe. I na przykład możemy to zrobić w ten sposób. Przyjaciel jest osobą, która zawsze wesprze nas w trudnych momentach i która podzieli zarówno nasze smutki, jak i radości. Choć budowanie prawdziwej relacji opartej na szczerości i zaufaniu wymaga czasu, warto mieć przyjaciela. Przedstawiliśmy ogólne y, sytuacje, przedstawiliśmy ogólne kwestie, wspomnieliśmy również o tym, że budowanie takiej relacji nie jest takie proste. Tutaj możemy mieć na myśli na przykład odwołanie do Małego Księcia. No i ostatecznie powtórzyliśmy niejako naszą tezę, udowadniając, że jest ona prawdziwa. W zakończeniu warto pamiętać również o takich dodatkowych elementach, które sprawią, że nasze zakończenie będzie po prostu bardziej interesujące i pozostawi czytelnika z takim dobrym wrażeniem na temat naszej pracy. No i takimi elementami są puenta, refleksja końcowa, ciekawy cytat, uogólnienie czy też krótkie odwołanie do życia. Tutaj warto jest się postarać i faktycznie zadbać o to, aby to zakończenie, które zbiera w sobie wszystko, co najważniejsze, było naprawdę interesujące i ciekawie napisane. Mam dla Was jeszcze kilka takich wskazówek, ogólnych wskazówek dotyczących pisania rozprawki, które mam nadzieję pomogą Wam uporać się z tą formą wypowiedzi.
Po pierwsze, przed przystąpieniem do pisania rozprawki warto zastanowić się nad tym, jaka po prostu jest Wasza opinia na dany temat. Warto zastanowić się, co możemy tak ogólnie na ten temat powiedzieć, no i właśnie później te nasze ogólne myśli, rozważania i refleksje zawrzeć we wstępie. A zatem nie silimy się tutaj na wymyślanie nie wiadomo czego, tylko po prostu zastanawiamy się, co my właściwie o danym temacie myślimy. Na ogół tematy, które są podane, są takimi tematami ogólnymi, życiowymi, a zatem na pewno coś jesteście w stanie na temat naszych poleceń powiedzieć. Kolejna sprawa. Postaraj się, aby początek Twojej pracy był interesujący. Nie ograniczaj się tylko do postawienia tezy. We wstępie mamy szansę zainteresować czytelnika naszą pracą, tak pozytywnie go nastawić do naszej pracy, a zatem warto się tutaj postarać, ponieważ ten wstęp jest taką wizytówką, taką reklamą, można powiedzieć, naszej pracy, a zatem tylko przywołanie tezy, no oczywiście będzie jakimś wstępem, ale no, wstępem, któremu nieco brakuje. Kolejna sprawa. Zbierz argumenty i uporządkuj je w przemyślany sposób, na przykład od najmocniejszego do najsłabszego. Wówczas, kiedy takie argumenty są jakoś sensownie uporządkowane, czytelnikowi łatwiej jest śledzić naszą myśl. Następnie zastanów się nad przykładami, którymi poprzesz swoje argumenty. Zwróć również uwagę na polecenie, ponieważ często zawiera ono wskazanie na konieczność odwołania się do lektury obowiązkowej i to jest bardzo ważne, aby o takiej lekturze nie zapomnieć, jeśli w poleceniu jest powiedziane, że trzeba się do niej odwołać. Kolejna sprawa. Pamiętaj, że zakończenie, jak mówiliśmy, jest bardzo ważnym elementem pracy, w którym ostatecznie udowadniasz słuszność Twojego twierdzenia. A zatem nie ograniczaj się do powtórzenia tezy, ponieważ jeśli na samym początku kogoś nie przekonywała teza, to dlaczego ma go przekonać teraz? Musimy udowodnić, że istotnie mieliśmy rację. No i ostatnia wskazówka. Pamiętaj oczywiście o odpowiednim podziale Twojej pracy na akapity. Również jest to bardzo ważne, porządkuje naszą pracę i po prostu pozwala czytelnikowi lepiej się skupić na tym, co napisaliśmy i istotnie prześledzić nasz tok rozumowania, który prowadzi do ostatecznego podsumowania i potwierdzenia tezy. Na koniec prześledźmy sobie jeszcze przydatne słownictwo, które mam nadzieję ułatwi Wam pisanie Waszych rozprawek. Na początek sformułowanie stanowiska. Tutaj możemy posłużyć się takimi wyrażeniami jak nie ulega wątpliwości, że, w mojej opinii, w moim przekonaniu, uważam, że, sądzę, że, moim zdaniem, czy też niewątpliwie, bez wątpienia, z całą pewnością.
Następnie mamy porządkowanie argumentów. Tutaj możemy posłużyć się następującymi wyrażeniami. Na początku, na wstępie zacznę od. Kolejnym argumentem jest, przejdę teraz do, przejdźmy do. Należy również zwrócić uwagę na, warto również wspomnieć o, inaczej jest w przypadku, co ważniejsze, czy też świadczą o tym liczne przykłady między innymi. I na koniec podsumowanie rozważań. Przywołane argumenty dowodzą, że w świetle moich rozważań, jak widać, jak wynika z przedstawionych argumentów, podsumowując, pragnę podkreślić, że, czy też sądzę, że wykazałem prawdziwość poglądu. Oczywiście możecie stosować inne wyrażenia, możecie również na przykład wprowadzać argumenty bezpośrednio, bez różnych określeń. To już zależy od Was, od tego, jak czujecie się po prostu z formą wypowiedzi, jaką jest rozprawka. Ale warto jest, jeśli stosujecie różne tego typu wyrażenia, pamiętać o tym, aby były one zróżnicowane, aby nie powtarzać cały czas takich samych wyrażeń, tylko korzystać z puli, która jest dostępna, ponieważ naprawdę mamy tutaj wiele takich wyrażeń i przydatnych słów do wyboru. Podsumujmy zgromadzone informacje. Rozprawka z tezą jest to forma wypowiedzi, w której piszący formułuje jednoznaczne stanowisko w jakiejś kwestii, a następnie potwierdza je kolejnymi argumentami i przykładami oraz na koniec wyciąga wnioski. Struktura rozprawki jest następująca. Wstęp, który zawiera tezę, następnie argument oraz przykład, kolejny argument i przykład i ewentualnie jeszcze kolejne, no i na koniec oczywiście zakończenie z ostatecznym podsumowaniem tezy. We wstępie rozprawki należy ogólnie omówić problem wskazany w poleceniu, zawęzić temat i odwołać się do tego tematu, no i oczywiście postawić tezę. W rozwinięciu rozprawki należy przedstawić kolejne argumenty zilustrowane przykładami oraz wyciągnąć wnioski cząstkowe z poszczególnych argumentów. W zakończeniu rozprawki należy podsumować rozważania i wyciągnąć wnioski końcowe oraz zawrzeć ciekawe refleksje, uogólnienia, cytaty czy też puentę. Pisząc rozprawkę, należy pamiętać o następujących kwestiach: o uporządkowaniu argumentów, rozwinięciu naszych rozważań, uogólnianiu myśli, o zgodności z tematem oraz oczywiście o podziale naszej pracy na akapity.